You've told me more than once to show you my intent.
Hej, hej, hej kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie na kanale boogiesilver i chciałoby się rzec long time no see i taka jest prawda, moi drodzy. Dlatego, że bardzo dawno mnie tutaj nie było, bardzo dawno nie pojawił się na tym kanale żaden film. E, ostatni film, który nagrywałam, to był film z Krzyśkiem, około czterech tygodni temu bodajże. Ale słuchajcie, to nie tylko chodzi o to, dlatego że już od jakiegoś czasu filmy nie pojawiały się tak regularnie jak na samym początku, e, dlatego że ja bardzo starałam się dbać o tą regularność, o tą regularność filmów e, i praktycznie prowadząc dwa kanały cały czas byłam regularnie. I powiem Wam szczerze, że to jest najdłuższa przerwa, cztery tygodnie, jaka kiedykolwiek miała miejsce u mnie, czy na tym kanale, czy na kanale daily vlogowym Daily Boogie. Zaraz Wam wszystko powiem, dlaczego mnie nie było, co się wydarzyło, czy się wypaliłam, czy po prostu odpuściłam sobie ten kanał, czy nie chciałam już tu być, czy nie miałam pomysłów na filmy. Zaraz sobie wszystko opowiemy, zrobimy też sobie taki live update, powiem, co tam u mnie słychać. Także oczywiście zapraszam Was serdecznie do oglądania i już na samym początku, dla takiego małego pocieszenia Was, powiem, że jestem, powracam ze zdwojoną siłą i mam nadzieję, trzymajcie kciuki, żeby teraz na tym kanale filmy pojawiały się regularnie, bo jeżeli chodzi o mój Instagram, tam jestem na bieżąco. Dlatego jeżeli jeszcze nie śledzicie mnie właśnie na Instagramie boogiesilver, zapraszam bardzo serdecznie, tam jestem codziennie. Jeżeli chodzi o kanał Daily Boogie, tam też filmy pojawiają się regularnie. No niestety tutaj chyba po prostu em, coś takiego tylko się wydarzyło. Dobrze kochani, zacznijmy od początku. Jeżeli wiecie albo i nie, e, pewnie już wiecie, otworzyliśmy mm, swój własny sklep, otworzyłam swój sklep, razem z Krzyśkiem prowadzimy Boogie Baby i tak naprawdę sklep teraz y, jakby zajmuje ogromną część naszego czasu, ogromną część naszego życia, ale to jest spełnienie mojego marzenia, ja doskonale to wiedziałam, kocham to robić, jestem sobą i tak jak piszecie mi właśnie na kanale vlogowym, e, to widzicie, że te oczy mi się świecą, że jestem taka promienna, że jestem taka szczęśliwa. Tak, bo to było moje ogromne marzenie już od bardzo, bardzo dawna. Udało mi się je spełnić, udało mi się je zrealizować. Czuję się silną, spełnioną kobietą. E, tak naprawdę osiągnęłam wszystko to, czego pragnęłam i na ten moment jestem naprawdę przeszczęśliwa. Ale wracając do brzegu, czy się wypaliłam? Powiem Wam szczerze, że chyba trochę tak. Po prostu pochłonęło mnie życie, pochłonął mnie czas e, i odstawiłam ten kanał jakby na dalszy plan. Już od jakiegoś czasu, słuchajcie, E, troszkę słabiej go czułam, miałam trochę mniej pomysłów. E, zauważyłam też, że większym powodzeniem cieszą się daily vlogi, kiedy vlog, kiedy vlog i powiem Wam szczerze, że ja też wolę oglądać vlogi, to tak personalnie, wolę oglądać vlogi tego typu filmy, niż właśnie już ulubieńców, jakieś tam pogadanki, jakieś mierzymy, jakieś haule. No i tak jakby troszeczkę sobie odpuściłam. Z braku czasu stwierdziłam, że stawiam na kanał vlogowy i tam się dzieje, a ten kanał odpuszczam. I powiem Wam szczerze, że ostatnio sobie to wszystko przemyślałam i kiedyś ym, tak patrzyłam na to, że jak inne dziewczyny nagrywające otwierały swoje biznesy, nie wiem, zaczynały być sławne, piąć się po szczytach kariery, wtedy odpuszczały YouTube. I wtedy ja tak sobie pomyślałam, nie żebym teraz się pięła po jakichś szczytach kariery, absolutnie nie, tylko wtedy tak sobie pomyślałam, aha, pamiętaj, od czego to wszystko się zaczęło, pamiętaj, dlaczego tu jesteś, dlaczego zbudowałaś tak fajną społeczność. Wtedy zapaliła mi się lampka i pomyślałam, to właśnie dlatego, to właśnie kanał boogiesilver dał mi to wszystko, dał mi te możliwości, dał mi świetny kontakt z Wami, to właśnie dzięki boogiesilver, temu kanałowi, który budujemy razem od tylu lat, ja jestem teraz w tym miejscu właśnie dla Was. I ta lampka mi się po prostu zapaliła i stwierdziłam, o nie, trzeba działać. I powiem Wam szczerze, że mam teraz głowę pełną pomysłów, jeżeli chodzi o ten kanał, więc trzymajcie kciuki, żeby tutaj też materiały, filmy pojawiały się regularnie. I jeżeli też chcecie coś ode mnie szczególnego, żebym nagrywała, to jest dobry czas. Napiszcie mi koniecznie pod tym filmikiem, na jakie filmy liczycie, co chcecie na tym kanale oglądać. Tak jak mówię, ja już mam e, trochę pomysłów, niedługo pojawi się film, słuchajcie, mam tutaj kamerkę z Nelcią, także przepraszam w razie czego jakieś odgłosy, ale ona sobie akurat aktualnie y, leży. No i słuchajcie, mam już sporo pomysłów, już niedługo na kanale pojawią się fajne filmy, jeżeli chodzi o przepisy na Thermomix, jeżeli chodzi o jakieś tam challenge z Krzyśkiem, więcej filmów z Krzyśkiem, będzie mierzymy, niedługo też mierzymy z Bonprix, jakieś stylizacje do pracy, więc takie filmy, mam jakieś tam pomysły na nie. Ale jeżeli Wy czegoś chcecie, czegoś też ode mnie oczekujecie, napiszcie na dole. No i właśnie, to jest taka kwestia może troszeczkę takiego... Mm, mi się wydaje, że to wszystko sprowadziło się do tego, że po prostu troszkę brakło mi czasu, a tak jak mówię, sklep poświęca mi bardzo dużo. Dodatkowo, jak wiecie, mam dwoje dzieciaczków w domu. Dodatkowo, bo też bardzo często się pytacie, Leo poszedł do nowego przedszkola i bardzo szybko się tam zadomowił. My z Krzyśkiem jesteśmy przeszczęśliwi i żałujemy, że tak późno przepisaliśmy go do przedszkola. Wiele z Was też do tego przedszkola, przepraszam, tutaj koło nas. Trochę też wydaje mi się, że e, opadłam z wprawy nagrywania tutaj, no bo jednak wiecie, co nagrywać regularnie, to nagrywać regularnie, a vlogi to tam wiecie, tu się nagra, tam się nagra. Więc Leoś, słuchajcie, chodził do przedszkola w Białymstoku, natomiast z takiego względu, że my już w Białymstoku na co dzień nie jesteśmy, Krzysiek pracuje tutaj w naszym sklepie w Knyszynie, ja też tutaj jestem, e, przepisaliśmy Leosia do przedszkola tutaj bliżej naszego domu. I powiem Wam szczerze, że jestem przeszczęśliwa, Leoś prześwietnie się rozwija, jest szczęśliwy, zadowolony.
Pani go bardzo chwali, więc to jest po prostu miód na nasze serce. Mało tego, Leo chodzi na turniej piłki nożnej, dwa razy w tygodniu trenuje piłkę nożną, a to sprawia mu naprawdę ogromną frajdę. Jeżeli chodzi o Nel, Nel niedługo, słuchajcie, kończy dwa lata, bo już jedenastego kwietnia ma swoje drugie urodziny, także no czas pędzi jak szalony. Również, słuchajcie, jedenastego kwietnia obchodzimy swoją szóstą rocznicę ślubu, już mówiłam o tym na vlogu, więc po prostu dzieje się. Sklep rozwija się przecudnie, przefantastycznie, tak jak mówię, pełni energii jesteśmy i cieszymy się, że razem z mężem moim Krzysztofem możemy tworzyć ten biznes, spełniać się i być specjalnie dla Was. Także tak pokrótce, słuchajcie, tak to wszystko wyglądało, bez żadnej ściemy, kawa na ławę, po prostu brak czasu, troszkę też jakieś tam wypalenie, brak pomysłów, ym, nie mogłam jakby troszeczkę jakby odnaleźć siebie też na tym kanale, bo też nie wiedziałam, co tak do końca chcę tutaj e, nagrywać, więc to wiecie co, takie było po prostu powiązanie z poplątaniem. Postawiłam na vlogi, postawiłam na Instagram, a boogiesilver papa troszeczkę się jakby e, zaczęło kruszyć, ale nie, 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 jestem, przybywam i mam nadzieję, że w miarę regularnie teraz tutaj e, dla Was będę. E, no i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? E, cieszę się, bo już niedługo wiosna, było pięknie, a dzisiaj znowu spadł śnieg, więc no po prostu, słuchajcie, rewelacja, rewelacja. A tak w ogóle nagrywam to w Dzień Kobiet, Wy to zobaczycie pewnie jutro, ale składam Wam, kochane dziewczyny, kochane kobiety, wszystkiego dobrego. Przede wszystkim odwagi, determinacji, dużo miłości, to, żebyście dążyły do swoich celów, pięły się po szczycie kariery, jeżeli to jest dla Was ważne, pielęgnowały swoją rodzinę, były szczęśliwe i nigdy nie zapominały w tym zabieganym, zalatanym, dziwnym świecie o sobie. Pamiętajcie, ja zawsze mówię, szczęśliwa mama, szczęśliwe dziecko, szczęśliwa kobieta, szczęśliwy świat. Spełniajcie się, dbajcie, pielęgnujcie swoje pasje, bo to jest najważniejsze. Także kochane moje, wszystkiego dobrego. No i słuchajcie, to chyba by było na tyle. Nie ma co tutaj się dużo rozwodzić. Taki life update. Powiedziałam szybciutko, co się u nas dzieje. Ja zawsze Was zapraszam też na kanał vlogowy, no bo tam takie nasze życie od kuchni. No i jesteście naprawdę na bieżąco. A tutaj wiecie, temat kosmetyki, pogadanki, ubranka, mierzymy, ciuszki, e, takie duperele. Mm, ale bardzo dziękuję za wszystkie Wasze mo- możliwości, za wszystkie Wasze wiadomości, za to, że pytałyście, pisałyście, dlaczego na tym kanale mnie nie ma, dlaczego filmy tak rzadko się pojawiają. A no właśnie dlatego, że dziękuję, kochani, za Wasze pytania, wiadomości. Jestem, przybywam i mam nadzieję, że wracamy tutaj ze zdwojoną siłą, z pozytywną energią, bo tak jak mówię, to Wy, to ten kanał e, sprowadził to wszystko do tego miejsca, w którym ja teraz jestem i nigdy, ale nigdy, przenigdy nie mogę o tym zapominać. Także słuchajcie, dziękuję już Wam za mile spędzony czas.
Koniecznie zostawcie lajka, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Tak samo zostawcie swój komentarz. Wtedy będę wiedziała, że to, co robię, ma sens i że chcecie tutaj moją buzię i moje przesłanie oglądać. Także koniecznie zostawcie komentarz, łapkę w górę. Będzie mi niezmiernie miło. Cieszę się, że już od tylu lat jesteście tutaj ze mną. Także co, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia już w kolejnym filmie. Piszcie też swoje propozycje, czego chcecie więcej na tym kanale, co Was interesuje, jakie tematy mam poruszać, jakie pogadanki nagrywać. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za mile spędzony czas. Raz jeszcze życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Attention. Got to know that I, I ain't a person who understands all the clockwork of our romance.
Buziaczki. Mua. Hej, pa pa!
You make me feel so alive. Always there in my